I wejść tutaj do lodu. Jestem po mojej stronie Pławniowic. I to jest tak cienki lód, że raz go rozbiję patykiem. A po drugiej stronie znowu tym kejtem ktoś jeździ. Fajny, fajny jest lód, strzela, ale czy strzela tak jakby, wiecie, bo nie jest wszędzie zamarznięte, tam też nie jest zamarznięte i ta woda się odbija. I tak słychać takie dziwne te uderzenia. Ale przed chwilą w hokeja tu grali, czyli jest spoko. I rozbijemy tylko ten lód, a później jak pojeżdżę, chwilę się zagrzeję, wchodzę na parę minut i cel będzie wykonany. Może jeszcze pójdę na... Może jeszcze pójdę na co? Na siłownię. Ale to zobaczymy. Rozwalamy najpierw ten lód. Przełącz kamerę. Będę morsował. Niestety ja już w pracy byłem. Nie zdążyłem. Nie zdążyłem iść ze wszystkimi morsować tam. Już niedawno morsował. Dobra. Ale nie tak źle. Pojeżdżę, rozgrzeję się. I później się wpierdolę. Aha, taki plan. Taki jest ten plan. Szczytny. W końcu zamorsować. Tutaj ogólnie, kurczę, kaczki mają rozmrożone. Nie wiem, jak to się stało, ale tam nie zamarzło, nie? Strange. Strange people.
Chodź. Chodź tutaj. No tak tam nie pójdziesz, bez ślisko. Co? No i co? Nie ma wody. Zamarzła. No chodź. Chodź, zostaw pana, pan jeździ. Zostaw pana, pan jeździ ze mną.
No, jeszcze trochę i będę rozgrzany. Ja, ciekawe, czy tak się da jechać i nie wyjebać. Jeszcze trochę i będę rozgrzany. I włazimy tam. Jak mi się tam nie chce wchodzić, nie? Ale obiecałem, że co tydzień będę morsował. Po drugiej stronie jest klub morsa, ale dzisiaj też pracowałem. Nie zdążyłbym, a byłem wyczerpany, musiałem się zdrzemnąć, nie? Tak więc już jest postanowione, że i tak tam wbiję. Nie wiem, ile wytrzymam. Mam nadzieję, że około 3 minut. Nie krócej, to będzie ciężko samemu. Szkoda, że nie zdążyłem wcześniej i wziąłbym kij i by się nawet cofnął. To bym z nimi pograł, bo tutaj grali przed chwilą w hokeja, nie? Ty, jak kaczki se tam nurkują, te to nie mają, stary. Tym to nie ma zimno. Nie ma im zimno. Ale odgłosy są tu zacne. Po drugiej stronie dość sporo ludzi. Na kejcie tam zasuwa, ale kamerka tego nie sięga, oko jest bardziej szczegółowe. Nie. O, ktoś z psem chodzi na spacer. O, w tym kejcie. Dzisiaj mi się nie chce ryzykować, tam bym do niego pojechał. Jak to pamięta ostatnio moje nagranie, pojechałem na łyżwach do niego. Była jedna dziura od morsowania. Robert podniecony, kurde, że może ten, ale zasuwa ten kejtem, muszę sobie takie coś kupić, nie? Tylko żeby takie zimy znowu były. Zapierdala, dzisiaj wieje lepiej. I jebłem do tej dziury, nie? Jeszcze piszczelem mnie bolały przez parę dni. Dobrze się nie połamałem. Jedna dziura na drugiej stronie od morsowania i Pisula tam wjebał. Dzień dobry. To mądre? Nie wiem, przed chwilą w hokeja tu grali. Już tu parę dni jeździłem, jak były te mrozy. Znowu teraz bardziej na minusie. Nie no, mądrzej chyba iść na taflę, ale że ja jestem mieszkańcem Wiochy. Patrz, jaki gruby lód, stary. Pokażę ci tu, jak robili tą przeręb. Ten przeręb to zamarzł, to wtedy ostatnio do tej małej wchodziłem. Ponad 10 centów lód. Tu już trochę odkułem i tu się za niedługo wbijemy.
No, ślisko na łyżwach. Ale tam zajebiście zapierdala. Kurde, ale miałbym ochotę coraz bardziej tam do niego pojechać i się tym przejechać. To musi być popierdalanie. Tego chyba na kamerce właśnie nie widać. A nie, tu widać. Widać go z oddali po drugiej stronie. Dużo ludzi tam. To nie jest mądre, stary, po całym jeziorze. Ale też jak będę robił, sobie takie coś kupię. Wymarzenie. Kiedyś umrzeć trzeba, nie? Ponoć nie każdy wybiera jak. <laughs> Dobra, położę jeszcze kamery. Jeszcze chwilę się rozgrzeję i włazimy do tej lodówy. Tam mi się nie chce wchodzić. Wyjście jest fajnie, chociaż głębiej teraz zrobili. Nie wiem, czy nie będę miał problemu z wyjściem. Ale dam radę. Ciekawe, kto tu morsuje, kto tu to robi, bo po drugiej stronie jest klub morsa. A tu muszą chyba prywatne osoby. Dobra, położymy kamerę jeszcze chwilę, pojeździmy na szybszych obrotach. Rozgrzejemy się. O jak. Kurde, zawsze chciałem tak zahamować, żeby ten śnieg, ale jeszcze się tego nie nauczyłem. No, nie chcę mi się tam wchodzić. Ale trochę rozgrzany jestem. Niech mnie szlag do tej zimnej wody. Ty też będziesz wąchał. Barbara też będziesz wąchała, każdy będzie wąchał kwiatki. Prędzej czy później coś się zetnie z tego świata. Tak więc nie bój się, też powąchasz kwiatki z dołu.
<laughs> Dzwonić pomocy. No jak będę tam wchodził, to będę zaraz dzwonił pomocy. Hokeja przed chwilą tu grali chłopaki. Po drugiej stronie jeżdżą na kejcie i na łyżwach. Ja wiem, że dla miastowych to coś taka dziwna sprawa, ale człowiek ze wsi. Ale nie jeden taki się też utopił, nie ma problemu. Dobra, wchodzimy do tej lodówy. Trzeba wejść, spierdzielać stąd. Włączymy jeszcze ogrzewanie w aucie. To już, że mam zdalne. Za niedługo Tesla. No, jakbym się tak utopił, to do Tesli bym nie dożył. Braciszek by pojechała, bo do młodej by była. Jesus Christ, jak ja tu mam wchodzić, to już mi jest niedobrze. Po boczku z Pławniowic. Nienawidzę tego. Nienawidzę! Ty, jak to tu ustawić, żeby było dobrze? Ty, nie połam nowego statywu. Ale zacnie to wygląda ta kra lodu. To trzeba przyznać, że zacny widok. Siemano. Ja muszę włazić i spierdzielać. Czekajcie, jeszcze sobie włączę tylko ogrzewanie w aucie, żeby mieć nagrzane. Ogrzewanie. Włączamy klimę w aucie. Trochę nagrzejemy. Jak ja nie lubię tej zimnej wody, ale obiecałem sobie, to już jest trzeci raz z rzędu, co tydzień raz zamorsować. A że nie mogłem iść z morsami, to robimy to sami. Ale się musiałem dzisiaj zmusić, takiego lenia mam do wszystkiego. Jeszcze na trening by trzeba iść. Ale to może jutro, zobaczymy. No ale to już strzela. Znaczy to ta woda się odbija od tafle. I takie odgłosy idą, jak normalnie. Możesz ty, zdejmij te łyżwy teraz. Zdejmij teraz te łyżwy. Nie idzie. Kurczaki. Szybko, bo chłodne. Ach, czemu to nie idzie? Co tu się podziało, panie?
No kurczę, nie mogę zdjąć tych łyżw. <laughs> Independence. Dobra, tu jeszcze było. Teraz mi pójdzie. Wezmę. Jedną zdejmę, drugą będzie łatwiej. Bo dzisiaj grube skarpety ubrałem i pokarało mnie. Mogłem jeździć dłużej. To już brałem. Złaś. Bucik. O, mamy to. Jeden zszedł. Uff. To się człowiek musiał namęczyć. Zimno, nie chce mi się tam wchodzić. Trochę się rozgrzałem na tych łyżwach. W ogóle mam dzisiaj lenia. Lenia, ale mówię, wygram z leniem. Wygram z leniem. Pierdzielę się tam na parę minut, auto się już grzeje. I cel będzie zaliczony. O, zdjąłem te łyżwy. Dobra. Ręcznik mam. Łyżwy pakuję. I zaraz morsuję. <laughs> Kurde. Jak ja się seblekę, to już mi będzie zimno. Co dopiero tam włazić? Jeszcze samemu. Kurde. Dwa razy ciężej. Ty, ten lód już zamarznął. Ja go przed chwilą skułem. Niedobrze. O. Ja to w kalesonach. No spoko. O, Jesus Christ. Jeszcze chciałem takie wyzwanie robić. Ale przynajmniej chory nie będę. 7+. Dobra. Mamy to, klapki ubrane. Ja nie wziąłem kąpielówek w majtach. Pierdziele. Ty, najlepiej to bym nie ściągał tego swetra, bo mi tak zimno. A kij. Ua! Zimno. Co dopiero tam wejść. Jak ja stamtąd wyjdę, panie. Dobra. 45. Jesus Christ. Tu jakoś głęboko chyba będzie. Tam było płycej, ale... Dobra. 3, 4. Niech. Zimno, jak to było, gniją w łóżkach. <laughs> O. No. Dobra. Najgorsze za mną, ale ciul się nie zanurzam. Ni chuja.
Jak to było? A wy tam w ciepłych tych. O kurde. O. Ja przymarzają. Najgorsze są te 3 minuty. Jak mi tu teraz gdzieś nie wiem, ja bym stąd teraz spierdzielał, nie? O. Spierdzielaj, Robert, wytrzymaj. Jeszcze minutę ponad. Co to tak strzela? O. Padaka. Co jak to wymyślił, nie? To pierwszy mówił jakiś cwel, a kurwa, ja nie wejdę do zimnej wody, <laughs> ja nie wejdę, <laughs> kurwa. Kurczę, będzie stąd wyjść. Ale mamy kija. Dobra, ile jest? Jeszcze minuta. Tylko weszłem 45. Nie wiem, o której dokładnie. Ty, aż rękawiczki od razu przymarzają. Dobra. O, dobra, 4, ponad 2,5 minuty jest. Jeszcze chwilę i spierdzielamy. Dzisiaj nie żadnych rekordów. Ani długo tu nie będę. Na końcu się zanurzę trochę i wypiździec. A te kaczki sobie tam nurkują, pływają. Piździec z tym. O, już mi jest dobrze, nie? Już ten kryzys przeszedł. Teraz to mogę siedzieć. Kaczki też jestem twardy, nie? <laughs> O, już mi to przeszło. Już jest dobrze, nie? O, ale te pierwsze 3 minuty są przejebane. O, już jest fajnie. Już chyba ogrzewanie się w ciele włączyło. Teraz się możemy bawić. Już się cieszę, że tu weszłem, nie? No, kryzys przeszedł. To tak jak w bieganiu i w innych sportach. Bajka. Już mamy ponad 3 minuty. Już jest cel zaliczony. Teraz tylko trochę i spierdzielamy stąd. To może na trening jeszcze pojadę. A może jutro to jeszcze się zastanowię. Chyba że chill out dzisiaj zrobię. Jednak to też szok do organizmu. Ale do sauny bym pojechał. Tu taka sauna, kurczę, trzeba zagadać z tym właścicielem, żeby takie coś otworzył. Też klub Morsa, niech oni tu przyjeżdżają. Czadowo. Dobra. Ponad 4 minuty. Jak będzie 50, to ponad 4 minuty i stąd spierdzielam.
Ale 3 razy z rzędu zaliczone. Za tydzień znowu. Za tydzień może do tych morsów się zabierzemy. Tam rodzina Koczałów wchodzi, pozdrowienia. Oni już długo morsują tak regularnie. No pykaj tam, dobra, mamy to. Ponad, zaraz stąd wyjdź. Ponoć idzie uciąć. Ale my się nie postaramy nie uciąć. <laughs> Zajebiście. Było, minęło, zaliczone. Jezus. O. Fajnie ciepło nagrzane auto. Teraz się powycierać. Klimat zajebisty. Nie no, wszystko to nie, morsuję od jakiegoś czasu, od iluś lat, tylko że chodziłem parę razy do roku, a teraz chciałem regularnie. Content z morsowania. Zarazić ludzi do zdrowych rzeczy. Kurde, nie chcę być chory, dlatego wolę morsować. Wyjście ze strefy komfortu jest. Jest. O, ale klimat. Dobra, mamy to. Skarpety, buty i spadamy. Pojeżdżone trochę. Plan wykonany w minimum, ale jest. Zmusiłem się, cieszę się. O kurde, na Kamczatkę. Jesus Christ. O, skarpety ubrać. Buty do wysuszenia. Mamy to. Kumpel się w pracy pytał o morsowanie. Może też przyjedzie za tydzień. O, zimowe grzanie. Najwyższy czas na to. No dobra. Mamy. Bolę czerwone nogi. <laughs> Ja ich nie czuję. Dobra, to zrobione. To buty teraz ubrać i spierdzielam. Mam nadzieję, że ogrzewanie w aucie się włączyło. I lód mi do butów wpada. Ale klimat niezły, nie? Fajnie ten przeręb wygląda z tym lodem. Ktoś tu zrobił, mi się przypomina od razu ten Gra o Tron. Nie wiem czemu, takie skojarzenia miałem. Ach, kurde, nie czuję nóg. Właśnie tam. Trzeba coś innego wymyślić następnym razem. Ciężko się ubrać.
Nie, samemu jest trudniej, lepiej jest w gronie. Dobra, ale mamy to. Zaliczone, zaliczone. Robert powiedział, zrobił. Teraz spierdzielamy. Tadam, tadam. Ciekawe, czy pojadę dzisiaj jeszcze na siłownię. To mnie zastanawia. Dzisiaj czy jutro. Dobra, pokażę wam jeszcze regiony. Jeziorko, możecie przyjeżdżać na Pławniowice. Spoko jest. Gościu z kajtem też się już zawinął, tak więc trzymajcie się. <laughs> Fajnie było, ale się skończyło.